Siema, tu Marcel, co że jesteście? Dzisiaj będziemy ratować zwierzątka z palącego się domu. Ej, on już się pali.
Co tu się dzieje? No nie, szybko.
Dobrze weszłem czy nie? Dobrze weszłem czy nie? W ogóle jestem Spidermanem.
O nie.
Żyrafa!
Spider-Man! Czy on ratuje?
Żyrafa, biegnę.
Jak to? Bohater sąsiedztwa. Czy on uratuje zwierzątka?
Tak było w tym.
<laughs>
Było tak w ten Spidermanie, tym takim pierwszym. Ta pamiętasz?
No, no, no.
I on ratował dziecko.
Tak, tak, dokładnie tak, widzowie. Trzymajcie kciuki, dajcie łapki do góry. Czy Spider-Man sobie poradzi?
Co ja mam z tym zrobić?
Nie wiem. Odnieś na miejsce.
A do swojej bazy chyba zanieść, tak?
Tak, chyba tak. To jest twoja baza?
No pisze twoja baza.
No dobra, to spróbuj gdzieś położyć.
Teraz jest jakieś lodowisko.
A gdzie ten ogień?
A! Nie, teraz to jest lodowisko.
To są różne elementy, tak? Po kolei.
Tak.
Aha, okej, dobra, czyli to jest... Dobra.
Dobra.
Umieszczone zwierzaki. Dobra, dobra.
Teraz będzie ten. Teraz jest lodowisko, to się łamie.
O nie!
I trzeba uratować zwierzęta.
Szybko!
Szybko! Dobra. Foka.
Foczka, ale foczka umie pływać.
Biorę. Co?
Przecież foczka umie pływać. <laughs> Dlaczego mamy ratować?
No właśnie.
Ej, widzowie, taka jest jakaś szalona.
A może dlatego, że to jest bardzo zimne i zamarznięte.
Dobra.
I jest bardzo zimne i...
Dobra, szybko, szybko.
Ale nie, no przecież nie wiem co. One nam kasę zbierają.
No.
Okej?
Co tu się dzieje? Kogo ratujesz?
Ej, ja go niosę, jego niosę i ona go niesie.
Ej, co to było? O nie! Budynek się zawala. O nie!
Zginąłem.
Zginąłeś. O nie, o nie, to od nowa.
Teraz jest takie coś. Teraz jest takie coś.
Od nowa, tylko widzowie, nie udało się, to za szybko bardzo.
Teraz jest coś takiego.
Dobra, ratujesz skąd? Z takiej wody?
Widzisz, bo z wody, dlatego że pęka powoli.
Aha, okej. Ratuję rybkę z wody. Co tu się dzieje, widzowie?
Ja nie mam wody, a tutaj mam wodę.
Tu jest, dobra. Okej.
Dobra, do tego mam je wkładać.
Okej, no przecież normalne.
Czemu ja dałem fokę?
Ej,
<laughs> Czemu foka jest tutaj?
ty da się ją do wody włożyć? Albo foka też może żyć na lądzie.
<laughs> Nie, ona...
Nie, przecież foka to wiesz, cały czas w wodzie nie może być, to jest ssakiem. Ona się wydłuża.
Tak.
Szybko, Marcel! To się tam, to pęknie za chwilę.
Dobra, biegnę, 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 przecież jestem Spidermanem, muszę uratować.
Spider-Man, Spider-Man, czy on uratuje?
Co to on uratował?
Co ty ratujesz?
Dobra, też pójdziemy po takie coś. Jak pewnie coraz wyżej są coraz ten, zwierzęta lepsze.
Ja ciebie. Ale Marcel, zdążysz? Ale nie zdążysz? Ratuj co jest. Dawaj, ośmiornica.
Tak, ośmiornicę bierę.
Ratuj ośmiornicę, ratuj ośmiornicę.
A moje tego!
Co to jest?
Akselota!
Akselota? Szybko!
O jacie, come on, come on, jakieś turbo włącz.
Akselot!
Szybciej tymi nóżkami.
Mogę wziąć też?
Co?
Nie, nie mogę dwóch naraz.
Nie, właśnie co ty?
Dobra, dobra.
Ej, bo to coś się dzieje.
Rekin.
Ryzyko.
Tak, czyli że kiedy pęknie. Jakie jest ryzyko, że kiedy pęknie.
O ja, to jest coraz gorzej. Marcel.
Muszę biegnąć. Dobra.
Musisz biegnąć pod wodą. Brawo, Spider-Man.
Znaczy, muszę płynąć szybko, bardzo szybko.
<laughs> Come on, come on. I też
Jest już akselot.
szybko. I tam trzeba też do twojego akwarium dać, nie?
Tak.
I co to ma być tutaj? Że im więcej, kto więcej ratuje zwierzątek, to wygrywa? Czy to po prostu ratujesz zwierzątka?
Nie, po prostu. Ratuję i one kasę zarabiają.
O, super, kasiurkę, jakby roty.
<laughs>
<laughs> Dobra, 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 szybko, szybko.
Biegnę, biegnę. Biegnę szybko.
Dawaj, ej, to zaraz pęknie wszystko. Zaleje całą okolicę. Ludzie, co się tu wydarzy za chwilę? Uciekajcie, ludzie!
Rekin.
Ewakuacja, ewakuacja! O no, to widzę jakiś rekin? Aaaa! Twoja głowa.
Aha.
Czy jak się zbliża?
No to nieźle.
O no, ale dobra, uratowałeś go tam.
Biorę sobie tutaj pieniążki.
Dobra, teraz co się dzieje?
Oni zebrali.
Teraz co, lodowisko znowu?
Tak. Znowu lodowisko.
Lodowisko, come on, come on!
Dobra, pingwinka biorę.
Gdzie ty do wody go dajesz?
No do wody. <laughs> Ale zobacz, tu jest, on może się tu wyłaniać.
Nie no! Pingwinki? Tak? Nie da rady.
Ale patrz, mogę go dać tu i tu.
Tak?
Gdzie chcę.
Szybko, bo nie ma czasu, tam jest ryzyko rośnie.
No gdzie? Gdzie?
Spróbuj do wody, daj do wody.
Dobra, do wody. Nie mogę.
Nie, nie widzieć nie możesz, no, tam są tylko ryby.
No tak.
Takie to muszą być w wodzie cały czas.
No.
Dobra, ej, dywan kupuj, dywan kupuj.
No.
Dawaj, ten dywan.
Tata, mówiłem, że będzie za łatwo.
Okej, masz rację, to wyłączamy ten latający dywan, bo to jest za szybko, za łatwo. To nie, przecież Spider-Man nie ma latającego dywanu, ludzie, co ja powiedziałem przecież? Co ja powiedziałem? Czy jestem mądry, widzowie?
No właśnie.
No właśnie, chyba nie bardzo, widzowie. Dajcie dużo łapek do góry, to mu się mózg poprawi.
Oj, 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 oj.
Come on, come on.
Ostatnio było 70% i od razu skoczyło na 3, jakby już będzie.
No, co ty za to ratujesz? Co to jest?
Ale teraz zobacz, ile ja mam teraz zwierzątek.
Ekstra!
A few moments later.
Tak, pożar!
Pożar, pożar.
Szybko!
Ratujemy.
Come on, come on! Biegniemy, dawaj szybko!
Gdzie jest jakiś fajny?
Co to jest?
Wąż.
Nie chcemy węża ratować. Jest jakiś kapibara była? Jest kapibara?
Pajączek, tak.
Ratuj kapibarę, kapibarę, ratuj.
Zaraz, czekaj.
A chcesz skoczyć z najwyższego piętra, tak? Zobaczyć, co będzie.
Ja chcę.
Masz klucz?
Mam klucz.
Klucz można uwolnić tego, co zamknięty jest. W tej klatce.
Ale nie wiem dokąd, bo on jest czerwony.
A to jest drzwi? To do czerwonych drzwi. Albo ty.
Dobra, nie, to jest...
Weź ten klucz, tam był taki, o, tam jest, tam widzisz? Czerwone drzwi.
O tak, tak, tak.
Come on, come on.
Czyli teraz zielony.
Zielony, dobra, dawaj. Dawaj, zielony klucz do zielonych drzwi. Zielony... O, otworzyło się, jakim cudem?
Ktoś mi zabrał. No, co otworzyłem.
<laughs> I tam czerwony. <laughs>
O ty.
Gdzie są zielone drzwi?
Zielone.
Dawaj, tam jest.
Aha, pająk, to ja go widziałem.
Pajączek! Spider-Man ratuje pająka.
No właśnie.
No, to jest, przecież
Dobra, muszę biegnąć po drugiego pająka.
to jest twoja rodzina. Wujek Albert.
Nie, pająk!
O nie, ratunku.
Nie, ja muszę po ciebie biegnąć.
Dawaj szybko. A czemu ten strażak stoi w miejscu i nic nie gasi? No co to jest za strażak?
Pajączek, pajączek.
Na co oni czekają? Ci strażacy, Marcelku.
No, bo to się kupuje za robuxy.
Tam był strażak. Strażaków? Aha, oni gaszą.
No, czy tam ty jesteś strażakiem?
Okej, dobra. Dobra, gdzie jest? Był jeszcze drugi pająk? Co to jest, misio?
Szukam miś.
Dawaj, ty, co to jest?
Cześć, sprawdzę, co jest.
Jednorożec? Ratuj go.
I no, przynajmniej ja misia chcę.
Misia, dawaj, dawaj misia. Ale jaki ciężka, Spider-Man jest silny!
Ciekawe, czy...
Ja! Zabijesz się?
Jest! Ja mogę tak skakać.
Ej, co się tu dzieje?
Czyli to ja jestem Spidermanem.
Ale jazzy. Widzowie, to było niesamowite. Spider-Man skoczył.
Ja cię. Dobra, idę tak tam po tego.
Ej, to było mocne. To było mocne, naprawdę widzowie, to jest niesamowite.
Patrz.
Jest jednorożec.
Widzisz?
Ty jak spadniesz i...
I robię coś takiego.
Tak, dobra. I co, da radę? To nic się nie stanie? A, nie patrzę się, nie patrzę się!
Jest!
Ja ciebie... Marcel, ty zhakowałeś tą grę. Spider-Man. <laughs> Ale jazzy. Co jest?
Jest pełne. Muszę powiększyć.
Jest full. O ja, o ja. O, jak się powiększa?
Nie, nie.
Co jest grane?
Jednorożec.
Jednorożec, come on. To nie można go zostawić?
Nie mogę powiększyć.
Dlaczego? Bo jego trzymasz?
Nie, mam za mało kasy. Foczek się nie da. Tego usuwam.
Dobra.
Muszę usunąć tego teraz.
Jest! Dobra, foczkę usuń, no.
Nie da się. Nie, no co jest?
Co jest, widzowie? O co chodzi?
Widzowie, mamy utrudnienie, mamy 3 foki i nie możemy tego ich usunąć. Więc patrzcie, kupiłem dywan, już na nim nie latam, ale wcześniej latałem.
Jakiś lag jest, jakiś jest, no.
I widzicie, za to, że kupiłem dywan, to teraz mam laga i teraz mam utrudnienie za to, że kupiłem dywan.
Jak są te foczki, nie możemy ich stamtąd wziąć, ani usunąć, tak?
Tak.
Nie musimy przez to usuwać dobre zwierzaki.
Okej, widzowie, mamy ograniczenie w zwierzątkach. A tam jakiś sklepik jest. Zobacz, co tam jest, można kupić. Zobacz.
No właśnie tu jest.
Może coś można...
Jest.
Czekaj.
Pokażę ci, co mam w magazynie.
Okej.
Siano, jabłko, kość, mięso.
Sianko. Ej, może coś damy? Mięso, komu możemy dać mięso?
Mięso możemy dać chyba miśkowi, co?
Miśkowi, no, dać mięso. Karmienie. Ty on wtedy...
Łocie!
Ej, ale ekstra! Dawaj, ty!
O, parkour! Parkour!
Parkour?
Nie, ale był! Zburzył się parkour, jakby wtedy tam byliśmy przy tych zwierzątkach.
Dobra, trudno. Okej, dobra.
No, raz.
Mamy. Wow, dostał? Ty. On stał się pomarańczowy.
I on teraz zarabia 100 na sekundę.
Widzisz? Nakarm wszystkie zwierzątka.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
No.
Idę po kolejnego.
A tam gdzieś można kupić gaśnicę może? Coś pogasić gaśnicą. Byłoby fajnie.
A tam.
Wtedy się zmniejsza ryzyko. Smok!
Dobra, nie. Tak, dobra, kupię go, okej?
Dobra, dawaj. Trudno.
Dobra, musiałem to zrobić.
Smok! Ratujemy smoka, widzowie! Co tu się dzieje? Szybko to się tutaj zawali. Proszę, Marcelek.
Uhu!
Widzicie to?
Smok.
O ja ciebie, smok. Hit.
Dobra, usuwamy
Coś tam miało 50, tak? Czy tam coś takiego. Miśka, no te białe miśki dwa, to weź usuń jednego z nich. Żeby nie było takie same.
tego, co zarabiał.
No. Dawaj.
50. Czy ile ten zarabia?
Nieważne, dobra.
To jest ważne, widzisz? Ten zarabia mniej, czyli go usuwamy.
Okej. Dobra. Mamy smoka, widzowie, mamy smoka!
125 na sekundę.
Ale trzeba... Daj smokowi coś do jedzenia.
Wiem, zaraz mu dam.
Mięso?
Nie co smog jej, nie co ja.
Może zje pingwinka. <laughs> Dobra, gdzie jest żółty pokój? Żółte drzwi.
Jest ryzyko wielkie.
Pająk.
Mój pająk.
Nie zarabia?
Pająk, pająk, pająk. Uuu.
Ej, chyba wszyscy schodzą po schodach, a nie wyczaili, że jak się skoczy, <laughs> to można przejść. Dobra. Dobra. <laughs> Ej, daj coś im jeść. Jestem ciekaw, Marcelek.
No to ja zdam smoku.
Dobra, właśnie idź. Co jest o, ale on czeka, widzisz? Jest głodny. Smok jest głodny.
Dobra, to dam mu, jaki głodny jest.
Co tu można kupić dla smoka?
Ja chcę coś dla smoka. Polecam mięso, dobrze. Kupię mięso.
Zobaczymy. Eliksir galaktyczny? Pisało?
No. 500 na sekundę.
Daj mu jeszcze daj mu więcej.
Nie ma, bo wykupiłem wszystko.
Jak to nie ma?
Musimy teraz czekać jak on ten magazyn. Ten widzisz, to jest doładowanie za i za ile jest ten, i za ile będzie kolejne to.
Aha, okej. Pokaż na dole, co jest. Pokaż na dole, co było.
Eliksir galaktyczny.
Eliksir galaktyczny, nektar.
Szanse na mutację 25.
A to mi się wydaje, że to nie ma znaczenia, kogo czym karmimy.
Ja.
Sprawdzimy.
No,
Widzisz, nie ma znaczenia. 13 tysięcy 200 ma.
ma znaczenie, bo eliksir zwiększa coraz bardziej.
Ale to ma znaczenie. Dałem marchewkę mu i zobacz.
Pogorszyło się?
Tak. Czyli jednak ma znaczenie, co jedzą.
O ja. Widzowie, daliśmy smokowi marchewkę. To był błąd.
No bo ja myślałem teraz, że wiesz, że to jest, że już nieważne.
Okej.
Co?
Ej, kasy mamy mało.
Bierzemy.
Dobra, ratuj teraz troszeczkę właśnie te wodne, bo tam mamy miejsce jeszcze.
Tak i jeszcze ten. Możemy popłynąć gdzieś, gdzie będzie klucz jakiś. Płynę, płynę, płynę. O tym mówiłem.
Co to jest? Klucz. Tu były drzwi? Ej, gdzie ty płyniesz teraz? Gościu.
Ośmiornica! I to nawet dwie, dobra.
Dawaj szybko.
Szybko tu wracamy potem.
Tu nie wyskoczysz, tu musisz po prostu płynąć. Ja ciebie.
O nie. Czy zdążę, czy ja zdążę, widzowie?
Czy Spider... Co je ośmiornica? Ej. Ale ze smokiem żeśmy skopali.
Nie wiem.
Marcel. Daliśmy marchewkę i on wtedy obniżał się. I trzeba mięsem karmić.
No.
No, ale eliksir galaktyczny to...
Jest, to dla każdego jest i po prostu go polepsza bardzo pewnie.
Okej, dobra.
Teraz on wygląda jak z Stile Brainrot Dragon Cameloni.
<laughs> Nie ma miejsca?
Akwarium jest pełne.
Usuniemy coś?
Łosoś. On jest słaby.
No. Sprzedać, tak. Dobra.
Patrz, tata, ile mamy kasy do zebrania.
Ej, a można nakarmić te zwierzątka? Tamte?
Tak, można, można, ale jest osobne to.
Osobny sklep, tak?
Tak.
No, musimy czekać teraz.
Jest.
Mięso? Dobra, dla smoka.
Mięso.
Proszę, smoczku.
Smok.
Mięso, dawaj. Ile zarabia?
No teraz zarabia tyle samo, dlatego że wcześniej mu dałem marchewkę.
Dobra, ale teraz jeszcze mu dać drugie mięso. Ciekawe.
No to już będzie zarabiał więcej, mi się wydaje.
Ale ciekawe, czy właśnie czy się zmutuje, czy będzie w tym miejscu już i koniec.
No może. Tak będzie.
A few moments later.
Parkour, parkour!
Ale ten smok, to on się tak po prostu, taki, nie wiem. Przecież tu w ogóle nie było smoka wcześniej, nie?
No.
Kompletnie. Ja jestem ciekaw, czy są jeszcze jakieś inne stworzenia, takie wiesz, dziwne, nie? To wygląda jak z Lego, nie?
Nie.
Nie, widzowie, dobra.
Dobra, szybko teraz tutaj, bo pewnie, bo już się musiało, bo już ten mięso jest.
Mięso? A jak kasę zebrać?
O nie, wykupili lub nie przyszło mięso. Ale dobra, kupmy ten.
Marchewkę dla konika swój.
Marchewkę dla jednorożca.
No.
Dobra, czy on zarabia więcej? O nie, on zarabia tyle samo. Czy ja jak smoku dam mięso, to tyle samo będzie zarabiał.
Serio? Okej, dobra. No ale nic, smok jest fajny, nie?
O.
Ej, patrzcie.
Jakie fajne rzeczy. Dawaj gaśnicę, gaśnicę. Albo wiadro? Czy gaśnicę?
To jest najlepsze.
Wąż pożarowy, dawaj. Uwaga, czy da się ugasić pożar i zmniejszyć ryzyko?
Jak ja mam gasić?
No, nie wiem.
Czy ja nie muszę czegoś tam do czegoś to przymontować?
No właśnie, do wozu spróbuj. Albo do hydrantu.
Ale do czego?
Ej, no co jest?
Do czego to mam przymontować?
A do wozu strażackiego? Spróbuj do wozu. Do wozu spróbuj.
Nie, to jest, patrz, na Robuxy. Widzisz?
Aha.
To są Robuxy, a tutaj?
Ej, no co jest grane?
Gdzieś do wozu strażackiego.
Oj, no to.
No, gdzie to mam podłączyć?
Widzowie, kupiliśmy ten wąż i nie wiemy, gdzie podłączyć.
Halo?
Co to ma być? I ja ciebie.
No bo to nie gasi. Sprawdźmy, jak tam gaśnica.
No.
Ten...
Co jest jakiś lag w tej grze?
Halo, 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 halo,
Widzowie, coś tu jest nie tak. Nie możemy ugasić pożaru. Dobra, trudno. Dobra, to nie działa. Czy ta gra ma jakieś błędy? Nie wiemy tego, ale coś tu jest nie halo.
Dobra widzowie, no to już koniec tego filmiku, więc jeżeli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie, pa, pa!
Pa!